Tak, dziękujemy, bo jest za co. Za to, że Świętokrzyskie tak pięknie wpisało się w to przesłanie Prawa i Sprawiedliwości zmian, które chcemy dokonać w Polsce. To dobra zmiana. To jeszcze nigdy tak nie było w naszych dziejach, aby partia, jedna partia, Prawo i Sprawiedliwość, wzięła odpowiedzialność za Polskę. To nam się udało. Ten dzień, dwudziestego piątego października, przejdzie do historii jako jeden z najważniejszych dni. Sądzę, sądzę, że to dzień na większą miarę niż ten, który do tej pory świętowaliśmy. czwartego czerwca. Wiemy, że bez czwartego czerwca nie byłoby dwudziestego piątego października dwa tysiące piętnastego roku. Ale przez te dwadzieścia siedem lat Polacy powiedzieli dosyć takich rządów. Dosyć takich planów. W Polsce potrzebne są zmiany. I tak się stało. Przestało istnieć teoretyczne państwo. Tę kamieni kupę, którą nam pozostawili nasi poprzednicy z Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, porządkujemy. Dzisiaj obchodzimy rocznicę wyborów, ale nie jest to jeszcze rok sprawowania rządów w Polsce przez Prawo i Sprawiedliwość.
Przed upływem stu dni od czasu powstania rządu został uchwalony sztandarowy, najważniejszy projekt Rodzina pięćset plus. jedenastego lutego Sejm przyjął ustawę w tej sprawie. Rodzina pięćset plus to pierwszy kompleksowy, tak ważny program wsparcia polskich rodzin tak naprawdę od dwudziestu sześciu lat. To program, który ma za zadanie poprawę sytuacji polskich rodzin, walkę z ubóstwem rodzin wielodzietnych, ale także poprawę demografii, czyli tego najważniejszego kryzysu, z którym boryka się Polska.
To pięćset złotych na każde drugie i kolejne dziecko, a w rodzinach najuboższych, takich, których dochód nie, nie przekracza osiemset złotych, także na pierwsze dziecko. W przypadku rodzin z dziećmi niepełnosprawnymi, kiedy dochód nie przekracza tysiąc dwieście złotych, także na pierwsze dziecko. To program rzeczywiście cywilizacyjny i już mamy tego wymierne efekty. W województwie świętokrzyskim do polskich rodzin popłynęło już czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. Musimy ten samorząd przebudzić. Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość w wyborach parlamentarnych wygrywa z tak znaczącym wynikiem? Dlaczego Andrzej Duda w wyborach prezydenckich w województwie świętokrzyskim zdobywa znakomitą przewagę, a wybory samorządowe przegraliśmy w sposób bardzo znaczący? Na to pytanie odpowiedział pan prezes Jarosław Kaczyński. Decyzją pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego powstaną samorządowe zespoły, zespoły złożone z młodych posłów, które przygotu- przygotują Prawo i Sprawiedliwość na ziemi świętokrzyskiej do wyborów samorządowych. I ja dzisiaj zapraszam wszystkich państwa, którzy chcą dobra ziemi świętokrzyskiej, dobra świętokrzyskiego samorządu do współpracy. To będzie ciężka praca, ale liczę na to, że damy radę. Musimy dziś przebudzić ziemię świętokrzyską, obudzić świętokrzyskie samorządy. Damy radę?
Bardzo dziękuję.
Brawa dla Państwa radnych.
Samorządowe wygraliśmy, tylko P S L te wybory w kraju i w województwie świętokrzyskim fałszowało. My musimy dołożyć wiele starań, aby każdy obwód wyborczy, każda komisja była przez nas zadbana, aby nie było tych fałszerstw za dwa lata. I to jest nasz wysiłek. Panie prezesie, koleżanki i koledzy z Prawa i Sprawiedliwości, pani wojewodo, państwo parlamentarzyści, sympatycy Prawa i Sprawiedliwości. Bezpieczeństwo rodziny, czy bezpieczeństwo każdego członka rodziny to wielka troska państwa i rządu. Rządu Prawa i Sprawiedliwości, na czele którego stoi od roku pani premier Beata Szydło.
Koleżanki i koledzy z Prawa i Sprawiedliwości, sympatycy Prawa i Sprawiedliwości. Mówiąc sympatycy, wierzę, jestem przekonany, że zwracam się do większości polskiego społeczeństwa, które trzyma kciuki za sukces Prawa i Sprawiedliwości, bo czuję, że sukces Prawa i Sprawiedliwości to sukces tego państwa, to sukces Polski.
Miarą nowoczesnego państwa jest to, w jaki sposób dba o tych najsłabszych, o tych, którzy na co dzień nie potrafią bądź nie mogą sobie poradzić. Te najsłabsze ogniwa to także nasi seniorzy i osoby niepełnosprawne.
Dumny z tego, że może uczestniczyć w zmianach, które zachodzą w życiu społecznym, gospodarczym i kulturalnym naszego kraju. Te zmiany nie zachodziłyby, gdyby nie nasi przedsiębiorcy, bo tak naprawdę to oni są dostawcą tych, tych finansów, z których my potem czerpiemy w ustawie budżetowej. Dzięki rządowi pod przywództwem premier Beaty Szydło możemy dziś mówić, że osiągnęliśmy wymarzony jednocyfrowy wskaźnik określający stopę bezrobocia.